Ahoj widzowie, z tej strony Primax i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj są to znowu Śmieszkowice. Tak, miałem zamiar nagrać coś innego niż Śmieszkowice, ale przydarzyła się dziwna rzecz. Wczoraj, ostatnim razem, grałem wczoraj, właśnie jak były te moje urodziny, to było około dwudziestej drugiej. Tak, około dwudziestej drugiej osiem, coś takiego. I dziś weszłem, chciałem nagrać Roblox, ale tak weszłem na Śmieszkowice, chwilę pograłem i zobaczyłem dziwne tabliczki, na których piszę, ja już tam powiem, że trochę przeczytałam początek i już mi to coś śmierdziało. I pierwsze już możecie zobaczyć, że zmienił mi się trochę obraz jakby grafiki Minecrafta. Można powiedzieć, że wygląda, jakby to były shadery, ale nie są to shadery. Jest to po prostu ustawienie grafiki na bajeczną i zainstalowałem do tego jakiś tekstur pack, który robi, że Minecraft naprawdę jest ładny i teraz taki jakby intensywny. Idziemy spać i z rana czytamy te tabliczki, bo naprawdę jest to coś dziwnego. Nie wiem, czy to pamiętacie, to już było dosyć dawno, chyba z cztery miesiące temu. Była taka postać na Śmieszkowicach jak Remihat. Był to cheater. Tak, był to cheater, który się włamał na Śmieszkowice, nie wiadomo jak. I niestety, ale jest podobna sytuacja. Nie wiem, czy to prank, czy nie. No, znowu jak mówię, i możliwe, że będzie opóźniony dźwięk Minecrafta, co jest słabe, ale patrzcie. Przeczytamy to i zobaczcie sami. Wszyscy obywatele tego miasta, mam nadzieję, że miło mnie ugościci, to chyba chodzi o ugościcie, i będę z wami żył w pokoju. Jestem nowy, lepiej mnie nie próbujcie zbanować jak Remichata, no właśnie. Tu nawet jest o tym wspomniane, tu jeszcze coś piszę. Rozważcie tą wiadomość i kolejne info w kamiennym wraku. Co? Dobra, przeczytaliśmy to i jak widzicie, znowu jest taka sytuacja, nawet tutaj jest powiedziane, że jest to sytuacja jak właśnie Remihatem, czyli tym hakerem, który się włama, włamał na Śmieszkowice. Nie wiadomo jak, ale na stówę kiedyś zmienimy Śmieszkowice, bo my mamy to na takim słabym dosyć programie dla serwerów i łatwo się jest tu włamać. Sam nawet kiedyś się włamałem na jakiś serwer. <laughs> Serio. Sam kiedyś nawet sam się włamałem na jakiś serwer. I było to naprawdę łatwe. Rzeczywiście zrobiłem to tak w piętnaście minut. Serwer jakiegoś małego youtubera, włamałem się <laughs> i coś tam po, popisałem jakieś dziwne tabliczki, ale mnie zbanowali. I co? Nie wiem, kiedy ta osoba grała. Nie wiem. Możliwe, że nawet wbije na tym filmie, więc właśnie mam lekki stres. Nie wiem, czy to też nie jest prank jakiś, ale dobra. Tam też zrobiłem ten... E, właśnie wczoraj, jak grałem tak późno, późno, zrobiłem tutaj taką ładną tą i to jest działka na sprzedaż.
Tutaj porobiłem i tam będzie działka na sprzedaż, ona kosztuje trzydzieści bloków emeraldów, bo jest naprawdę ładna. Ale dobra, mówili mi, żebym poszedł do jakiegoś kamiennego wraku. Oczywiście zostawcie łapeczkę w górę oraz subskrypcję. I od razu mówię, że kolejny odcinek już nie będzie na stówę ze Śmieszkowic. Będzie z Robloxa, chyba. Więc co? Kamienny wrak. Jaki kamienny wrak? Nie wiem, czy chodzi o to, że już taki był, ale jaki kamienny wrak? Nie wiem, o co chodzi. I chcę wam właśnie pokazać jeszcze, jak ta grafika ładnie działa. Ponieważ patrzcie się, jak jestem pod wodą, na razie... O, co to? W. Aha, pff, dziwne. I patrzcie się, po czasie mi tak jakby prześwituje i tu jest totalnie lepsza woda, jest tak ładnie. Naprawdę się jaram tym. Sprawdzę tylko, czy się nagrywa. Jak zawsze mam czarny ekran. O nie. O, dobra. Nagrywa. Oj, czekajcie, bo tu piszę, ile mam tych. A, dużo. Mam dużo, może dużo mogę nagrywać, więc nie powinienem się przestać nagrywać. Ale o jaki kamienny wrak tutaj chodzi? No. Jaki kamienny wrak? To jest... Nie wiem. Jaki kamienny wrak? To jest bardziej brukowe. A kamienny to jest ten przepalony. Przepalone tam jest dużo przepalonego. Jedna rzecz mi w głowie świta. Szczerze, jedna rzecz mi w głowie świta, czyli coś takiego, co tu... Co właśnie wygląda jak taki dziwny jakiś statek, jakiś wrak. <coughs> Oj, przepraszam. Nie wiem, to coś. To jest jakieś dziwne i to jest kamienne. Eee, nie wiem, czy to będzie to, ale to... To nie wiem, czemu mi się kojarzy ze statkiem. O! Coś... Kamienny wrak jest! No, nie przypomina mi to kamiennego wraku, szczerze, ale to trochę jest tak jakby dół z tego jakiegoś wraku dziwnego. I tak to skojarzyłem i jest coś, kamienny wrak. To jest ta informacja? Co? Tutaj są jakieś zejścia. Ej, ale nie ma... Co? O! Jest coś! Dobra, teraz kierujcie się na najwyższe miejsce. Na najwyższe miejsce. Co? Teraz kierujcie się na najwyższe miejsce. What? E, dobra. Ej, ale ktoś robi sobie taką... Ale czemu tam pisze kierujcie się, jak jestem tylko ja? W ogóle to pisało tam na centrum właśnie. Przed wejściem, więc to chyba nie było akurat dla mnie, ale akurat na mnie wypadło, bo ja najczęściej gram. Najwyższe miejsce. To tutaj będziemy potrzebowali elektry. Najwyższe miejsce jest to ten wieżowiec. <laughs> Więc tam lecimy, nie ma raczej wyższego miejsca na Śmieszkowicach. Więc tam lecimy. Dobra. Lecimy tu, bo to jest najwyższy właśnie punkt. Wow. O nie. Tak się źle to zrobiło. Niektórzy mogą się, nie wiem, czy cieszyć, że kolejny film ze Śmieszkowic. Ej, ale dobra. O, coś tam jest, ale nie, to nie jest. To nie może być informacja. Ponieważ to jest Smoku Robal. Tak, to jest Smoku Robal. Patrzcie się, ludzie. To się jakoś zbagowało i to wygląda jak jakiś robak. To jest śmieszne. Tu piszę... Ale co jest wyższe niż ten? Hmm.
Co jest wyższe? Więzienie widać jest dużo niższe. To możemy sobie polatać tak po Śmieszkowicach. Może ametystowy wieżowiec, ale... W... What? E! Co tu się odwaliło? Co tu się odwaliło, ludzie? Czekajcie. Ej, to jest najwyższy punkt Wierzko- Śmieszkowic. To jest taki punkt do walenia wiader. I tu jest nawet wylana woda. Idealnie na jakiś pałąk. <laughs> I się rozlała. Ej, no. Ja, ja myślałem zawsze, że ten wieżowiec to jest najwyższy punkt, a nie. To, jakie to jest wysokie. Ja cię sunę. Ta osoba, ten niby jakiś cheater, ale nie wiem, czy to cheater, się tu musiał dostać właśnie wylaniem wody i właśnie to widzę, że tu jest zro zrobione. Co? Jak to się ta woda wylała? O! Dobra, są informacje. Ej, ludzie, dobra. Jest to takie... Wow! <laughs> Przeskoczyłem. Jest to takie same, jakie mi Smoku szesnaście zrobił na drugich Śmieszkowicach, z tego co pamiętam. To jest podobne, ale dobra. Czytamy. Oj! Dostać się tu nie... Dostać się tu niełatwo. Kolejna wiadomość w obsydianowym. No w sumie niełatwo to tu rzeczywiście, bo tu jest jakaś woda dziwnie rozlała. Nie! W obsydianowym czym? Nie, jak ja... O! Pokoju niegrzeczni tam trafiają. No to więzienie. <laughs> Więzienie raczej. A obsydianowy pokój to... To by na nasz loch. Tutaj świadczyło na nasz loch. Czyli w którą stronę Śmieszkowice? A tam. <laughs> Chciałem tam lecieć. To raczej loch, nie wiem. Obsydianowy pokój niegrzecznie tam trafiają, no to raczej. Loch nasz. Tylko co jak to jest jakaś pułapka i niech tam ktoś zamknie. E. Na serwie nikogo nie ma, więc wątpię. Ale dobra, wbijamy dachem. O nie. O nie, stres. Stres. Serio, stres jest. Dobra. Dobra. Dobra, nie wiem, czy tu wskakiwać. Dobra, wskakuję. Jest! Dobrze, moja... Moja inteligencja jakoś sobie daje radę na tym filmie. Chociaż ja znam Śmieszkowice i nie ma innego raczej pokoju z obsydianu, gdzie niegrzecznie trafiają. Raczej. Dobra. Dobra. Cześć. Ziomeczku. Jak się masz, co? Dobra, cześć, ziomeczku. Jak się masz? Co to jakiś dwulatek pisał, że to tak jest napisane, nie wiem, dobra. Idź, mie- idź miejsca, gdzie mobów jest... Idź miejsca, gdzie mobów jest najwięcej? Dobra, to jest jakoś źle. O nie, jak ja się teraz wydostanę. Tak jakoś.
Czekaj! E, czekajcie, ludzie. Koczują mi przed drzwiami. Koczują mi przed drzwiami. No. Dobra, mata, mama mi tu weszła i oczywiście rozprykoliła adrenalinę, ale dobra. Więc tam było napisane. Oj. Czyli co tam było napisane? No przez to mama nawet nie pamiętam. Co tu jest? A idź, idź miejsca, gdzie mobów jest najwięcej. No to jest trochę dziwne. Idź miejsca, gdzie mobów jest najwięcej. Coś źle zdanie ułożone. Nie wiem, czy to jest jakiś młoda, jakiś ośmiolatek, <laughs> który nie umie pisać, nie wiem. Naprawdę. To wszystko jest pod jednym wielkim znakiem zapytania. Kto to będzie jacie? Co to będzie, co to będzie? Widzowie, ja nie wiem. Dobra, jesteśmy w więzieniu i teraz mówi, musimy iść gdzieś, gdzie niby mobów jest najwięcej. Gdzie mobów jest najwięcej? Wszędzie jak jest noc. <laughs> Tak, wszędzie jak jest noc. Gdzie mobów jest najwięcej? Na Śmieszkowicach. Ale chodzi, że mobów, czy jakichś, nie wiem, zwierząt? Nie wiem. Chodzi, że mobków, czy jak... Nie wiem. Czekajcie. Gdzie mobów jest naj... Moje akwarium? Adama akwarium! Ej, możliwe, bo on tam ma... Ale nie wiem, czy coś zalicza. Mob? Mob to jest raczej zwierzę. Dobra, chodźmy zobaczyć. Ale jak ta osoba niby by miała pod wodą napisać te informacje i się nie utopić? Jak to, jak to by serio był jakiś biedak? Ale wątpię. Szkoda, bo jakby to była serio jakaś osoba, to nie wiem, czy byśmy mogli je dodać. Chyba żeby mieszkała tu. Gdzieś niedaleko mnie. A co jak to znowu jest Remihat? Nie wiem. Ale jeśli ta osoba... Ta osoba mówi, że nie chce dostać bana, ale jeśli... Co to za zgrupowanie? To... To są od Adama. Info. O! Jest! Jest, ludzie! Patrzcie, ile Adam ma absolutnie, no ja się nie dziwię, że to niby jest miejsce, gdzie jest najwięcej tych. Ja się nie dziwię. Dobra, ja mam oddychanie trzy na hełmie, więc to nie będzie problemem. Oj, tak, ale jak ja to... Brakło powietrza, no właśnie. Dobra, jest. Co ty, to przecież tu ma powietrze. Co za bambus. Dobra. Ja cię głupie aksolotle. Kolejne inf. Kurde, znajdziesz przy nowym zwierzęciu prima... Co? Brakło powietrza, aha. Przy nowym zwierzęciu pri i jakieś bl bl bl. <laughs> Czyli może mu zabrakło powietrza. Chyba musiał to szybko napisać. Dobra, przy nowym zwierzęciu pri Maxa, czyli mnie, no to baryła. Baryła. Nieźle mi to idzie. Jak na razie. Jak na razie nieźle mi to idzie. Ale dobra. Nowe zwierzę, baryła. Czy tu będą informacje?
Czy przy... Tak, są! Jest! Bo jak widzicie, baryła w ostatnim odcinku oswoiłem. Znaczy sobie stworzyłem. Nie, nie w ostatnim odcinku. Dobra. Sy... Czy to jest pierwsze w miejscu, gdzie... A nie, to jest chyba pierwsze. Sy... Co? No jeśli tu dotarłeś, to ostatnie info. Ostatnie? Jest w miejscu, gdzie dużo usłyszysz dźwięku hmm. Co? Gdzie dużo usłyszysz dźwięku hmm. Gdzie jest dźwięk hmm? Gdzie jest dźwięk hmm? Nie wiem, no K jest. Hmm. Villager. <laughs> Villager. Dźwięk. Hmm. Oni zawsze robią takie hmm. To będzie villager na stówę. Patrzcie, tu ma też ender chest. Własnej, tu ma moje bloki emeraldów. Naprawdę dużo ich mam. Dobra, hmm, to są villagerowie raczej. Tam jest nowa bobodziara, bo zrobiłem nową. Właśnie nową bobodziarę. E, zdejmę sobie elytrę. Pozwólcie. No. Nową bobodziarę. O nie, tam jest pająk. E, jeśli to o to chodzi, nie wiem. Jeśli nie będzie chodzić o to, to ja nie wiem, o co chodzi. Chyba że jeszcze stragany u Adama jest jeszcze pełno w sumie villagerów. I Michała, no to jeśli tu nie będzie, to sprawdzimy tam. Oj. Czekajcie, posłuchajmy villagera. Czy on na pewno robi dźwięk hmm? No teraz to jest słyszałem jakiś villager. Tak! Robi dźwięk hmm. To jest ten dźwięk. Dobra. Dobra, ale gdzie są jakieś... Ej, nie ma. Nie ma. To co to? O! Jest! Jest info! Ukryte, ale jest! Dobra! Już wątpiłem szczerze, ale dobra. Prank! To nie os... Kurde villager! Dziadzie. Dobra, prank to nie ostatnie info. No kurde, dzban! Nie no, widzowie, ja się muszę iść przespać, bo oni będą mi tu przeszkadzać. On mi będzie przeszkadzać. Chyba że teraz jeszcze mocniej pogorszyłem swoją sytuację. Nie, dobra, jest lepiej. Prank to nie ostatnie. Info co? Ale teraz idź, kurde, do najsłabszego domku. Do najsłabszego domku. Dobra, mam iść do najsłabszego domku. Powiada tutaj ta osoba, ale kto to jest w ogóle? Idź do najsłabszego domku, no dobra. Ale kto to jest ta osoba? Widać, że jakiś chyba śmieszek. Taki, który lubi takie śmieszne rzeczy, bo widać, że tam pisze o tych villagerach, jeszcze, jeszcze to tak ukrywa. Mi się on kojarzy z nie wiem czemu takim jakimś śmieszkiem. Ale dobra. Najsłabszy dom na Śmieszkowicach. Dom Adama?
Chyba, bo on jest obrośnięty dirtem. To zobaczmy do domu Adama. Raczej to będzie to, bo <laughs> dom Adama jest cały oblepiony dirtem. Więc czekajcie, zobaczmy. piętnaście minut trwa, jest spoko. Dobra, nie wiem gdzie lezę nawet. O, dobra. Ale tu jest ładnie z tymi, z tą trawą. Jeśli też chcecie mieć takiego Minecrafta, to starczy w ustawieniach graficznych. Tam macie jakość grafiki, taką opcję i tam... E, I tam po prostu ustawienie. I tam ustawienie macie. E, no jakość grafiki musicie ustawić bajeczne i zainstalować, wpisać sobie. Właśnie, wpiszcie sobie w necie po prostu e, Shaders with no Optifine, coś takiego. To mi wyskoczył taki fajny film. I dobra, idziemy do domu Adama. Ale ja już tu byłem po jedną informację, więc nie wiem, czy to będzie tu. No jak widzicie, jest tutaj ten. Zaś słyszę. Hmm? On mnie prześladuje. O! Nie, to jest moje przecież. Prezent dla Google'a od Primaxa, bo właśnie tutaj Adamowi przywiozłem lisa z dalekich otchłani, ale, ale tego nawet nie czytał. Nie ma infu. Nie ma. Może tu? Skrzyk nie ma. Na dachu może? Ej, no nie ma. Na pewno będzie to jakiś dom z dirta. Ej, jest dom z dirta na Śmieszkowicach. Kurde, ale mindfucka miałem. Jest dom z dirta na Śmieszkowicach. No przecież i to cały taki z dirta. Dosłownie cały z dirta jest on tu. Czy to będzie to? Bo tu jest dom z dirta. Ej, ale ciekawe, jakby to był jak serio jakiś włamywacz, co szczerze wątpię. Ale tak samo wątpiłem, że to jest włamywacz, jak był Remichat. A był to włamywacz, więc ja się trochę boję. Co będzie się działo? Czy znowu będzie jakaś wojna, jak ostatnio z tym Remichatem? Dobra, czy tu będą informacje? Jest! Są! To chyba są. Tak, na stówę. X D D D D D D D. Znowu się da... Znowu się dałeś nabłać naiwniak. Co? X D D D znowu się dałeś nabłać naiwniaku. What? Dobra, finalne inf wierszyk. Głów... Głów jest tam dużo, krów już mniej. Jest tam kotek Bobek? Co? To nie ma sensu. To nawet się nie rymuje. A tu... A, Dominika. Dobra, to co w końcu? Finalne info, wierszyk. Głów jest tam dużo, krów już mniej, jest tam kotek Bobek. Dobra, nie ma słów, to jakiś bambus pisał chyba. <laughs> Jakiś totalny bambus to chyba pisał. Gdzie jest dużo główek? No, w naszych skrzynkach. <coughs> Bo sobie przywołaliśmy główki. Jestem najbliżej działy Michała, więc zajdźmy tam do jego skrzynki. Nie wiem, do kogo w ogóle się ta informacja odnosi. Czy do mnie, czy do Gogolaka, czy do Smoka. Nie wiem, do kogo się ona odnosi. Może nie dla mnie, a ja ją czytam i wtopa. Ale ja też tu mieszkam, więc muszę wiedzieć.
Dobra, skrzynka Michała, a raczej Smoka. Nic nie ma. O! Co? Przez przypadek totalnie to znalazłem. Ja chcia... Ja byłem pewny, że to będzie w skrzynkach. A to jest tu! No tak, bo przecież Adam zrobił tego pranka. Domek zrobił, bo nie dał cukierka Michał na Halloween. Dobra. Jak długo? O ja, dobra. Jaram się tym naprawdę, widzowie. Bo mnie ciekawi, co to może być. Czy to jest jakiś prank? To może być prank od Michała, bo ostatnio ogr- pogrywa na serwerze. Ale dobra, co tu jest? Tu jest tego naprawdę dużo. Dobra, jeśli tu jesteś, jesteś mądry niczym Albert Einstein? Co? Aha, dobra, a więc wiem, że osoby, które nie mieszkają w waszych rejonach, muszą mieć bana. No to prawda. Ci, którzy nie mieszkają w naszych rejonach, muszą mieć bana. I co to jest? Ale skąd wiecie, że ja nie mieszkam gdzie wy? Boję się szczerze, że to jest taki jeden mój widz. Matty Games, dokładnie. Bo on ostatnio chciał się dostać na Śmieszkowice. I co jak tego nie, co jak to zhakował? Może. Sobie. Dobra, co tu piszę? Podobno jakbyś się spotkali, to mógłbym tu grać. Oj. No, jakbyśmy się spotkali i byśmy musieli się w ogóle spotkać czasami. To wtedy tak. Dobra. O mnie. Mam dwanaście lat? Ej, to spoko. Jak mam dwanaście lat, to spoko. Wiek jak na Śmieszkowice. Mam dwanaście lat. Jestem miły. Chyba. <laughs> Jestem dosyć oczywistą osobą. Co? Oczywistą? No to Matty Games jest oczywistą. Matty Games, jeśli teraz to oglądasz, możesz napisać, czy to ty. Nie wiem, czy się przyznasz, ale oczywistą osobą. Ostatnio mi Matty Games właśnie pisał, czy może być Śmieszkowiczanem. Możliwe, że to on. I to w sumie dosyć oczywiste, więc kto wie. Z poważaniem. O! Spo... Tu jest nick. My, a ty i... Da, pasuje Mati, ale jeszcze jakieś dwie na końcu. Ale Mati tu pasuje. Nie wiem, może jakaś jego ksywka. Mati... Us? Nie wiem, Matius. Nie wiem, naprawdę. Może jakaś jego ksywka z poważaniem my, a ty i... Nie wiem. Ej, ale... Najbardziej mi to jakoś pasuje. Na razie do Matiego. Więc możesz dać znać, Mati, czy to ty. Dla Smoku szesnaście? A, Primax Gogolak, dobra, już myślałem, że to dla Smoka szesnaście. Dobra, jeśli chcesz dodatkowe info, idź na najładniejszą, najładniejszą działkę do kup. Do kupienia, do kupna. Nie wiem, chyba. Dobra, na najładniejszą działkę do kupna?
W sumie jedyna teraz działka, którą się da kupić, to ta, którą zbudowałem. Chyba. To chyba to jest jedyna działka, którą można kupić. Znaczy, wiecie, można kupić każdą działkę, jaka jest na Śmieszkowicach, ale taka, bo ja, ja na tamtej działce, która właśnie jest tam, postawiłem tabliczki, że do kupienia. To mi pierwsze przychodzi do głowy, nie wiem, czy tam to będzie. Nie wiem, czy to tam będzie. Ale patrzcie, no, działka jest naprawdę zarąbista. Sam chciałbym tu mieszkać, szczerze. Działka jest naprawdę zarąbista. Ma ładne widoczki. Ma widoki na to, ale dobra, idziemy. To jest właśnie to urodzinowe jeszcze. Dobra. Oj, tam jest to. Ej, ja obok tego byłem, to nie wiem, czy to będzie dobre. Nie wiem, czy to będzie dobre, ale to są właśnie takie krzaczki z takiej dziwnej azalei. Są! Dobra, jakieś dodatkowe. To są te moje. Zgłoś się pod numer jakiś dziwny. Działka na sprzedaż trzydzieści bloków. Ups. Dobra. Jest. Są jakieś informacje. Dobra, dobrze, czyli ta działka się podoba tej osobie. To może będzie tu mieć dom? Nie wiem. Jakby w ogóle tu mieszkała, ale szczerze wątpię, że będzie. Niestety. Och! Ta działka jest piękna i będzie moja. Wow. Nice, nice, nice. Co? Ta osoba chyba lubi słowo nice, ale dobra. Dobra, dodatkowe info. Mam na imię kropka i kropka h kropka ły. What? What? Czekaj, co może być? Michał może być. Michał może być chyba. My i c h a. Michał może być. O nie! I kolejna rzecz, która mnie kurczaczki. Kolejna rzecz, która szczerze doprowadza mnie do tego, że to może być ten Mati Games. Bo Mati Games zaczyna się na M. I to mi się... A imię Michał. Może ma na imię Michał. Nie wiem, tylko Mati Games zaczyna się na M. W sumie moja nazwa się zaczyna na P, a nie mam na imię na przykład, nie wiem, Pawełek. <laughs> Ale może no to też jest jakaś podpowiedź, że to może być ten Mati. Nie wiem, Mati, napisz po prostu w komentarzu, czy to ty. Nie wiem, najbardziej ciebie jakoś podejrzewam, bo ch- wiedziałem, że chcesz być na Śmieszkowicach i w ogóle, dobra. Ale nie wiem, czy to ty. Najbardziej jakoś przypuszczam. Dobra, i ostatnie tabliczka jakiejś, jakiejś z waszej trójki będzie łatwo, łatwo wykonywać, kim jestem. No to kolejna wiadomość, którą mnie doprowadza, że to jest Mati Games. Bo mi by było łatwo wykonywać, bo to jest mój widz, co nie? Ja. Ej, ale tu jest jeszcze pełno jakichś tabliczek, co to? Nice! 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 Dobra, ta osoba chyba się naprawdę cieszy, że jest na Śmieszkowicach. Nice, nice. Ja cię.
No szczerze nie wiem, czy na przykład Smoku albo Gogolak by takie coś zrobili. Nice, nice, nice. Nie no, będziemy musieli zmienić, zmienić stronę, na której będziemy mieli Śmieszkowice, na jakieś mocniejsze zabezpieczenia, bo to są słabe. Nice. Wszędzie jest nice. Ta osoba chyba mega się cieszy, że udało jej się jakoś włamać na Śmieszkowice. Chyba że ktoś ją dodał na Śmieszkowice. Tak samo jak właśnie okazało się, że najprawdopodobniej Smoku szesnaście dodał właśnie Remichata na Śmieszkowice, bo mówił, że to jego pomysł. Więc chyba on go dodał na Śmieszkowice, co jak teraz na przykład, na przykład, nie wiem, Gogolak dodał, albo znowu Smoku szesnaście. Nie wiem, ale to jest już trochę dziwne, więc, więc Mati Games najbardziej jakoś ciebie podejrzewam, że jesteś właśnie sprawcą tego wszystkiego i jeśli serio to ty, to no niestety raczej na serwer nie będziemy mogli cię dodać. Zależy w sumie, gdzie mieszkasz. Jak mieszkasz, nie wiem, gdzieś niedaleko nas, to może, jakbyśmy się spotkali, to może, ale jeśli mieszkasz gdzieś daleko, no to niestety jest to mało możliwe. Ale nie wiem, czy to jesteś ty, ale jakoś najbardziej mi przypasowujesz się do tej osoby, bo niby, bo jesteś taki właśnie osoba, jesteś osobą po prostu, która bardzo chciała na Śmieszkowice, być na Śmieszkowicach. O, tam się walczą, dobra. I, i też tak jakby jesteś osobą oczywistą jak dla mnie. I możesz mieć na imię Michał, bo twój nick się zaczyna na M, ale nie wiem, to tylko moje przypuszczenia. Więc co, możesz napisać po prostu w komentarzu, czy to ty. Jak napiszesz, że tak, no to, to nie wiem. Nie wiem, co będzie, ale dobra. Więc jak się wam podobał ten odcineczek z jakimś dziwnym włamaniem, nie wiem, czy to jest włamanie, czy jakiś prank bardziej, to zostawcie łapeczkę w górę oraz subskrypcję, więc trzymajcie się i pa pa!